Witam Was w kolejnej części remontu autosanki. Remontu może to za duże słowo, można powiedzieć, że bardziej to jest takie odświeżenie przyczepy plus zmiana barwy. Jak widzicie, przez wtorek i środę coś się zadziało. Wczoraj we wtorek nie nagrywałem, bo cały dzień praktycznie nam zeszło na tutaj modyfikacji przednich resorów, czyli po dołożeniu po dwa pióra, na każdy było 7, teraz jest po 9, tak jak i z tyłu po 9, bo już po prostu tak, jest rozebrana, jest okazja, jest z czego, to dokładamy. I dzisiaj rano, od samego rana malowałem przyczepę. Zacząłem właśnie od piast i właśnie tutaj szpilek tego momentu, tutaj osi, żeby to mi przeschło do wieczora, żebym mógł sobie koła założyć, żeby sobie i Wam pokazać, jak ta kolorystyka będzie wyglądać. Na razie chyba nie jest źle. Jeszcze jak dojdą burty nowe, w nowym, ładnym kolorku, to już będzie całkiem rewelacja. Generalnie farby już są na burty, tylko na burty czekam. Jeśli chodzi o farby, no to trzeba powiedzieć i podziękować tutaj Dominikowi Chojeckiemu z firmy Chojeccy. Naprawdę stanął na wysokości zadania i ogarnął naprawdę super farbki. A o tym to będzie w filmie z malowania. Na razie też nie będę zdradzał, co to za farby, jakiego koloru przede wszystkim. Chociaż i tak pewnie się domyślacie, jaka tutaj barwa będzie, tylko chodzi o tonację, odcień, może tu troszeczkę zagadka, ale chyba tak. No tutaj bardziej kolorystyka, można powiedzieć, tej przyczepy będzie teraz właśnie po tej szarości i ogólnie to pod metalfacha podchodzi. No i coś tutaj deseń będziemy dalej działać, tak? Generalnie już jest cała wymalowana. No nie wyszło to idealnie, tak jakbym tego chciał sobie, no bo jednak nie było piaskowane, tak? Jest taka charakterystyczna strukturka i malowane było chlorokauczukiem. Chlorokauczuk z Nobilesa, szary, grafitowy bodajże, RAL 7024 dokładnie tej barwy i poszło farby, <laughs> trzymajcie się, <laughs> 9 puszek po 0,9 litra, czyli dołożyć do tego rozpuszczalnik, czyli 9 litrów farby poszło, żeby pomalować tą przyczepę. Od spodu oczywiście też jest pomalowana, bo było podnoszone wszystko, jedną stronę wywrot na drugą, wymalowana jak należy. No wiadomo, gdzieś tam w zakamarkach gdzieś ta farba na pewno nie doszła, ale No, to jest takie odświeżenie. Jak na moje możliwości i zdolności malarskie nie ma co narzekać. Jest dobrze. Gdzieniegdzie też są zacieki, no wiadomo. Ja nie jestem tutaj jakimś lakiernikiem i dwa, że tutaj było dużo zakamarków, dużo takich ciasnych miejsc, no i tam gdzieś trzeba było pistoletem podejść, czasami psiknąć za dużo i robiły się zacieki. I jedynie troszeczkę mi zabrakło ostatniej warstwy na tyle przyczepy na górze, ale to i tak się będzie ścierać pod ładunkiem, więc jakiejś presji nie mam, ale już wypadałoby też i górę podłogi odmalować, to jakiś rok, dwa, trzy potrzyma. No teraz ta przyczepa to będzie naprawdę oszczędzana, już do obornika ona nie będzie wykorzystywana prędko, tylko po prostu pod zboża i pod kukurydzę, pod ziarno kukurydzy, jeśli chodzi o ziarnówki, bo troszkę tego będzie u mnie, więc no, aż żal było na nią patrzeć, jak była w poprzedniej wersji, a teraz nadarzyła się okazja, to już gruby remont, można powiedzieć, będzie to wyglądać. Dobra, co do oświetlenia jeszcze temat poruszymy sobie, pokażę Wam, co mi się udało zakombinować. Już to leży chyba ze 3 lata na warsztacie. Poekspozycyjne takie właśnie lampy, tylko nie wszystkie do pary. Szkoda, że nie do pary, a właśnie pojedyncze z każdej, ale coś można dobrać. Na tył, zobaczcie sobie, te dwie będą. One się różnią tylko tym, że ta nie ma trójkąta w środku, ta dolna, i tutaj ten pasek. Ten pasek jakbym odłączył, spróbuję rozkręcić, odłączyć, to ona by się świeciła wtedy tak samo. No i od tej trzeba tą obrysówkę odkręcić i już będzie druga taka sama właśnie lampa, no taka sama, podobna, tak? I obrysówki dwie tutaj mam naprzód, tylko zaraz wyłączę, pokażę, jaka jest różnica. Jedna ma szkiełko matowe, a druga nie, takie mleczne. No i tutaj obwódka, odcień chromu, tym się deczko różni, ale to jak na taką przyczepę można wykorzystać. Myślę, że będzie ok. Także tutaj wszystko działa jak należy, kierunkowskazy, stop. Co tutaj mamy? A, przeciwmgielne się włącza. No i cofania. Cofania też nie będą wykorzystywane, wiadomo. No, taki fajny bajer, taka tablica poekspozycyjna. No i tutaj do rozrzutnika właśnie znalazłem dwie lampy. No i teraz właśnie do przyczepy też wykorzystam, no bo to jednak LEDówki troszkę kosztują.
A tych na żarówki to ja nie chcę, bo jak każdy wie, że są z tym problemy z żarówkowymi zwykłymi, więc sobie skorzystam z takiej okazji i te lampy. No, jeżeli chodzi, można dokupić jeszcze gdzieś tam na Allegro znajdują się te symbole tych lamp z Wasia, ale w takich cenach, że już pokombinuję po prostu, bo to są już stare modele, więc ciężko, ciężko dobrać tutaj drugie takie same lampy. Ale jak można tutaj z tymi przykombinować, to myślę, że się nadadzą do tego celu. Troszeczkę się będą różnić, ale na takim projekcie można będzie to wybaczyć. Więc one pójdą tutaj w te miejsce.